Teraz u Ciebie się pojawi taka informacja,
Mhm.
czy zezwalasz na dostęp.
O,
Chcesz mi zezwolić, żebym Ci pomogła?
tak.
Trudne było, czy nie? Brawo!
Korzystając z usługi eCare, dostrzegłam bardzo dużo plusów. Jednym z nich jest oszczędność czasu dla mnie jako asystenta oraz też dla klienta.
Wystarczy, że mamy telefon, komputer i ta osoba również. E, mamy dostęp do wielu różnych programów, które mogą usprawnić w ogóle funkcjonowanie osób z niepełnosprawnościami. Nie było do tej pory osób i usług, które by wspierały te osoby w wejściu w to, a my coś takiego zaczynamy robić i mamy poczucie, że to jest pewien, w pewnym sensie przełomowe. Jest cały ekran, okno lub karta. Więc ja, ja nacisnę okno i będzie miał Pan część mojego ekranu.
Tak, jest. Chętnie się zainteresuję dalej możliwościami takich rozmów.
eCare jest innowacją. Wszyscy organizatorzy usług asystenckich, opiekuńczych w Polsce potrzebują tego rozwiązania, dlatego że pandemia, trendy demograficzne pokazały, że nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na potrzeby klientów tylko i wyłącznie za pomocą usług stacjonarnych.
Mam takie wrażenie, że to jest właściwie ostatni moment, żeby jakoś poprzez takie działania dopasować się do tego, czego oczekuje od nas rzeczywistość, czyli żeby też osoby z różnymi rodzajami niepełnosprawności mogły aktywnie uczestniczyć w tej przestrzeni wirtualnej. Coraz więcej urzędów, instytucji, miejsc funkcjonuje nie tylko w takiej formie zdublowanej, tak, że jest ta rzeczywistość na żywo i rzeczywistość online, a przechodzi wyłącznie na rzeczywistość online. No więc możemy sobie wyobrazić, jak mogłoby się zwiększyć wykluczenie cyfrowe, jeśli ta asystentura online no, nie zafunkcjonuje. Stąd myślę, że te działania w projekcie, stąd zaproszenie asystentów do takiego naturalnego rozwoju w kierunku tej asystentury online.
Asystent jest narzędziem niezależnego życia. Często nie zastanawiamy się nad tym, kiedy robimy pranie, kiedy idziemy na zakupy, czy będziemy mieli trudność porozumienia się z lekarzem, czy nie. I dlatego tak ważne jest wychodzić naprzeciw tym potrzebom i stwarzać jak najwięcej możliwości do tego, żeby te usługi były świadczone właśnie wtedy, kiedy uczestnicy ich potrzebują.
Zakładamy, że będziecie chcieli Państwo przeszkolić swoją kadrę, żeby przygotować tych specjalistów do realizacji usług online i zastanawiacie się również, jak realizować takie usługi. To zacznijmy od początku. Najpierw konieczne będzie szkolenie. Zachęcamy, żeby program tego szkolenia opracować wspólnie z asystentami. Dlaczego? Dlatego, że najpierw ocenią oni swój poziom kompetencji cyfrowych. My dajemy Państwu gotowe narzędzie, czyli radar umiejętności cyfrowych. Wspólnie zrobicie audyt techniczny, czyli zobaczycie, jak technicznie wygląda sprzęt Waszej kadry. Może pojawi się tu jakieś zaskoczenie, ale też jak sprzętowo wyglądają zasoby klientów. I dopiero wówczas możecie rozpocząć szkolenie, w którym pojawią się dwa ważne wątki. Z jednej strony oczywiście aplikacje, narzędzia I T do prowadzenia szkoleń online, ale to, co bardzo ważne, wielu asystentów zwraca uwagę, że świat cyfrowy, sieć jest dla nich czymś nowym. Nie czują się tutaj pewnie. W związku z tym zajęcia z psychologiem, który pomoże przejść asystentom z usług stacjonarnych do cyfrowych, też tutaj będzie bardzo potrzebne, czyli praca z własnymi przekonaniami o tym, czy jestem odpowiednio przygotowany do pracy cyfrowej, czy też nie. Zachęcamy do tego, żeby z tych dwóch komponentów stworzyć fajny program szkolenia.
Te usługi są zazwyczaj usługami dostosowanymi do potrzeb osoby z niepełnosprawnością. Więc proces szkolenia musi na przykład uwzględniać to, że nasi odbiorcy tych usług są odbiorcami z różnymi rodzajami niepełnosprawności i mogą potrze- potrzebować usług o różnym charakterze. Więc proces szkolenia asystentów musi na przykład to uwzględniać, czy opiekunów, że potrzebujemy dostarczać im wiedzę i umiejętności jakby potrzebne do pracy też jakby z konkretnymi rodzajami na przykład niepełnosprawności. Tak? Że to nie jest tylko jakby taki ogólny bank wiedzy. Owszem, to jest jakaś podstawa, ale warto asystentom też przekazać i uwrażliwić ich na to, że te usługi są jednak dostosowane do indywidualnych potrzeb naszych uczestników, a oni się różnią.
Z naszego doświadczenia wynika, że zawsze na początku pojawią się pytania, wątpliwości i to jest ok, to jest naturalny etap tego procesu, dlatego że klienci wspólnie z nami uczą się zupełnie nowej relacji ze swoimi asystentami. Natomiast z naszych doświadczeń wynika, że dzięki tej relacji, uwaga, odkrywają siebie na nowo i często dowiadują się o sobie zupełnie czegoś nowego, a też w kontekście dostępności, czyli bardzo aktualnie ważnego tematu w Polsce, dodam, że czasami podczas usługi stacjonarnej klient nie jest w stanie wejść z asystentem do jakiegoś budynku, ponieważ nie jest on dostępny architektonicznie. Ale uwaga, ten sam budynek, ta sama instytucja okazuje się dostępna cyfrowo i klient swobodnie z pomocą e-asystenta może zrealizować swój cel i załatwić konieczną sprawę.
Dzisiaj rano e, miałem taką sytuację, że pan, który e, jest sparaliżowany praktycznie od linii barków w dół, e, no, chciał zobaczyć jakieś miejsce i ja mogłem mu na Google Earth pomóc e, wskazać e, jakieś dane miejsce na świecie. To akurat było Bengazi w Libii. Dla tego pana jest to niemożliwe, żeby tam teraz dotrzeć, ale przez to, że mamy taki program i przez to, że ja mu mogę to pokazać siedząc u siebie w domu, nie, nie muszę specjalnie się do niego wybierać, żeby mu pokazać jedną stronę, na którą wchodzę przez dwie minuty na komputerze, no to to jest dużo łatwiejsze. Możemy sobie taką wirtualną podróż zrobić.
Daje możliwość wspierania osoby z niepełnosprawnością, kiedy nie ma możliwości się spotkania, wyjścia z domu. Nie każdy ma dostosowane mieszkanie, może je opuścić i wtedy na odległość można udzielić wsparcia, zakupy, umówienie telefonicznych, różnych rzeczy.
Na początku bałam się, jak to będzie wyglądać wszystko, czy moja podopieczna da radę sobie z tymi wszystkimi programami, z tą obsługą komputera samemu, ale po godzinie jakby wytłumaczenia, siedząc obok niej, naprawdę szybko bardzo załapała. Próbowałyśmy już łączyć się właśnie zdalnie i przebiegło to bardzo pomyślnie.
Ja pracuję z osobą niesłyszącą, która mieszka w takiej małej wiosce, do której, w której dostęp do asystentów jest mały i dlatego ten czas spotkań w formie zdalnej jest bardzo dla nas ważny, bo możemy sobie wtedy zaplanować, co chcemy robić, jak już się spotkamy, jak wykorzystamy ten czas, gdzie pojedziemy, co, co zrobimy, co załatwimy. To nam bardzo pomaga.
Samo to, że ja nie muszę do niego jechać, on nie musi do mnie jechać. Jest perspektywa taka, że y, siadamy sobie wieczorem, on sobie siada przy laptopie, ja przy laptopie, no i rozmawiamy, jakbyśmy byli w pubie albo w kawiarni, prawda? Masz takie opakowanie jakby na górze jest żółte, ten firma jest czerw- czerwonym napis- namalowane, a na dole masz czarne wafelki.
A, aha. Dobra, no to mam tyle z tych, z tych rzeczy takich, co bym chciał.
W różnego rodzaju projektach na asystenta jest prowadzona rekrutacja. Ważna jest oprócz motywacji też taka kwestia merytoryczna. Dobrze jest, aby to były osoby, które z jednej strony posiadają już pewne doświadczenie we wsparciu osób z różnymi rodzajami niepełnosprawności, znają specyfikę, Mają też kompetencje osobiste w kierunku pomagania. No ale z drugiej strony, jeśli chodzi o taką asystenturę online, ważne jest też, żeby to były osoby, które no, będą czerpać też taką frajdę z pracy w ten sposób. To, co, to, co robimy na co dzień, no właściwie każdy z nas wykonuje w pewien sposób naturalnie. Osoby, które ze względu na różne czynniki są wykluczone cyfrowo, pokonują niejedną górę, w cudzysłowie, żeby dojść do tych przestrzeni, żeby nabyć te umiejętności, żeby w ogóle móc skorzystać z tej przestrzeni. No, możemy sobie wyobrazić, że na przykład osoba z dysfunkcją wzroku często potrzebuje specjalnego oprogramowania, żeby w ogóle dowiedzieć się, co znajduje się na jakiejś stronie internetowej, żeby poznać znajomych, czy, czy umówić się na randkę na przykład na portalu randkowym. I coś, co wiele osób traktuje jako pewną oczywistość, no tutaj jest po prostu dobrodziejstwem. I asystent, który, jak sama nazwa mówi, asystuje, czyli towarzyszy, może towarzyszyć w taki sposób, aby wesprzeć osobę z niepełnosprawnością we wchodzeniu w tą przestrzeń wirtualną.
Jesteśmy po rozmowach z asystentami, uczestnikami szkolenia i to, co zwróciło moją uwagę, to wypowiedź jednego z asystentów. Na pierwszych zajęciach powiedział: trochę zastanawiam, czy te usługi mają sens. Zastanawiam się, czy to faktycznie jest potrzebne um, asystentom i klientom. Natomiast dzisiaj, kiedy jesteśmy już po ostatnim dniu szkolenia, ten sam asystent powiedział: wow, e, od razu widzę, jak w wielu sytuacjach mogę zrealizować usługi swoim klientem. Na przykład wczoraj musiałem odmówić usługę stacjonarną, ponieważ jestem przeziębiony i nie mogę jechać do klienta. Natomiast tą samą usługę, plan, który miałem do zrealizowania, mogę, um, mogę zrobić za pomocą połączenia e, online.
Te osiem godzin, które mamy na to, na takie początkowe, to myślę, że będzie mało i że będziemy po prostu nawet w późniejszym czasie będziemy to po prostu kontynuować.
Czuję, że, że to jest potężne narzędzie, które, które będziemy też z czasem na pewno jeszcze rozwijali i, i jest wiele szans i możliwości i takich rozrywkowych, i rozwojowych. No, tak naprawdę każda osoba, z, niezależnie od tego, jaką, jakiego rodzaju ma niepełnosprawność, może coś wykorzystać, ponieważ jakby postawmy się w takim, w takiej perspektywie, że my wszyscy korzystamy z technologii i mamy do tego dostęp, mamy takie zasoby, żeby sobie samemu wejść gdzie tam chcemy i zrobić co chcemy, a często osoby z niepełnosprawnościami są w pewien sposób wykluczone, w cudzysłowie, z tego technologicznego e, światka e, i ja nie do końca sobie jakby wyobrażam czemu.